Cześć. Także dzisiaj zaczniemy o byłych komunistach przy korycie PiS. Kawkę mam zrobioną, więc myślę, że się nie będę mocno wkurzał przy robieniu tego filmu. No ale do rzeczy. Pewnie doskonale wiecie, że już dziesiątki razy mówiłem i pisałem o tym, że PiS to partia drobnych szeregowych S B ków. Takiego esbeckiego planktonu, bo grube ryby uwłaszczyły się już w osiemdziesiątym dziewiątym roku, zapominając generalnie o szeregowie, o szeregowej mierzwie. Od tego czasu jakiś tam bąbel na wierzch szamba pisowskiego wypływa i mamy wtedy takiego na przykład Kujedę czy Piotrowicza. I tu tkwi tajemnica całej tej konsolidacji szeregów PiS. Kaczyński ma grubą szafę, a w niej kwity na swoich dworzan. No i na sporą część opozycji pewnie też. I tak jak chce kogoś postraszyć, to sięga do tej szafy. Z reguły to wystarcza, aby, nie wiem, aby ten czubrek cały stulił swoje uszy i Kaczyński postraszy teczką i cicho siedzą. Cała działalność i zasadność istnienia PiS sprowadza się do, ja wiem jak to nazwać, nadrobienia tej, umówmy się, potwornej niesprawiedliwości, która została wyrządzona, wyrządzona tajnym współpracownikom i zwykłym, świadomym lub mimowolnym kapusiom służb bezpieczeństwa P R L. Przez lata Zagryzali rąbek koszuli, marząc o tym, aby wreszcie wy-, wyrwać należne im te kawałki ścierwa. I teraz, gdy rząd jest przy korycie, wyrywają. Kaczyński udostępni im koryto, więc żrą na potęgę, kombinując przy tym, jakby tutaj zarobić, zrobić, może tak, zrobić niewyczerpalne, stałe koryto. No, oczywiście najłatwiej jest powielać stare wzory, yy, sprawdzone w czasach, które jeszcze ci komuchy dobrze pamiętają. Stąd jest centralizacja, nacjonalizacja, yy, coś eufemistycznie zwane repolonizacją, jest bardzo modne wśród pisowców. Tworzenie gospodarczych bytów, które mogą wykarmić wiele zachłannych ryjów. No i tych bytów jest więcej i tym mniejszy kwit, kwik jest też przy, przy korycie, nie? Bo Kaczyński zawłaszcza coraz to, to więcej, umówmy się, tych koryt. I, a każdą gębę trzeba nakarmić, a jak wiecie, te gęby ciężko nakarmić. Tu nie ma żadnej ideologii, tu nie ma żadnego przesłania. To jest po prostu zwykły skok na kasę. I za przeproszeniem pierdolenie o wartościach, patriotyzmie, ojczyźnie, Polsce jest, a właściwie było lewarem mającym e, dosunąć tą bandę do wajchy sterującej korytem. Teraz już nawet niezbyt się przejmują rzeszami tępych gamoni, którzy na własnych karkach ich do tego koryta zanieśli. Mówię tu o wyborcach PiS. Widać to po stosunku na przykład do rolników czy górali teraz. I teraz tak, czy PiS jeszcze potrzebuje tej masy? Ja myślę, że już niespecjalnie. Już jest przy korycie i nie da się od niego w żaden sposób oderwać. Jak sam Kaczyński kiedyś powiedział, że jeśli zdobędą władzę, to po ich trupie odda- oddadzą tą władzę.
Ale chociaż moment. Może ich jeszcze będą potrzebować. Rolnicy przecież mają czasami dobre, prosperujące gospodarstwa. Górale, hotele i pensjonaty, chociaż tu hotele i pensjonaty to już zaczęli się do nich dobierać. No do gospodarstw jeszcze nie, czyli chłopów jeszcze będą potrzebować. No przecież to by było marnotrawstwo, aby nie pasły, nie pasły powiedzmy te hotele, gospodarstwa tych nienasyconych pisowskich ryjów. No więc może jeszcze im, ja wiem, te biznesy wyrwą, myślę, że wyrwą z czasem. Biorą wszystko po kawałeczku, ale, ale biorą. Będą, tak rozparcelują, wykupią, skonsolidują i będzie to wszystko w tych dojnych czlobach. Jest jeszcze, jakby nie patrzeć, tysiąc niewykorzystanych sposobów znanych z bolszewickiej tradycji. No a co na to naród? <laughs> Naród stoi przy płotach i z okrągłymi ze zdziwienia oczami zastanawia się, kiedy to dymanie w zad się skończy w sumie. Bo już im nogi <laughs> od wypinania dupy generalnie drętwieją. Powiem wam tak, pisowski wyborca ma taki syndrom chłopa pańszczyźnianego. Takiego chłopa, pan, właściciel, lał po pysku, a ten mu się codziennie, czy za każdym razem, gdy go zobaczył, kłaniał się w pas. To samo dokładnie mają wyborcy PiS. PiS ich wali, poro, nie wiem jak to nazwać, dyma ich, no dyma ich, leje ich po mordzie otwarcie, a oni go bronią, bo Kaczyński rzuci im jakiś ochłap i oni są zadowoleni. I oni się nie bronią, oni się tylko zastanawiają. Co niektórzy przynajmniej. Taki pisowiec przyjął dymanie jak coś naturalnego już. Tak jak krowa przyjmuje jako coś naturalnego dojenie trzy razy dziennie. Dokładnie to, to samo wyborca PiS. Chociażby im prezes nasrał na łeb, to powiedzą, że to jest wina Tuska albo Trzaskowskiego, bo to u nich już jest standard. O komuchach w szeregach PiS yy, i tych wszystkich dzieci komunistów i tak dalej. Można by, nie wiem, napisać całą epopeję. No ale wydaje mi się, że to nie ma sensu. Przytoczę tutaj taki przykład. Kojarzycie Janusza Śniadka, przewodniczącego Solidarności tam, w którym w jakimś okresie był. On tak mocno jechał na Wałęsę, że y, współpracował z komunistami i tak dalej. A co się okazuje? Zresztą notabene Śniadek jest posłem PiS. Przez lata przewodni-, przewodniczył Solidarności, która wówczas zaczęła wspierać partię Kaczyńskiego. Jak się teraz okazuje, że szef Solidarności w okresie P R L działał w młodzieżówce P Z P R, Związku Socjalistycznej Młodzieży oraz Socjalistycznym Związku Studentów Polskich, czyli komuszek taki zatwardziały z letka, prawda? A żeby było jeszcze weselej, jak pewnie doskonale wiecie, dziś Śniadek oskarża Lecha Wałęsę o udział w obozie zdrady narodowej. Ale gdy w czasie Wałęsa, w tym czasie Wałęsa działał w opozycji, organizując wolne związki zawodowe, Śniadek w tym samym czasie działał w komunistycznych młodzieżówkach. Taka typowa pisowska hipokryzja. No ale tak wspominałem, gdy Śniadek był przewodniczącym tej Solidarności, bardzo intensywnie wspierali PiS, no co mu się opłacało, bo to właśnie z list tej partii w końcu dostał się do Sejmu w dwa tysiące jedenastym roku. Później jeszcze dwukrotnie obejmował mandat posła w dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące dziewiętnastym roku. O ile przeszłości jego poprzedników i następcy Piotra Dudy jest dobrze prześwietlona, to aktywność samego Śniadka w P R L nie wiadomo wiele. No i teraz się okazuje dlaczego. No ale powiem wam, że sprawa jest o tyle zabawna, że sam Śniadek w mediach często wypominał swoim poprzednikom i przeciwnikom ich przeszłość. Przekonywał też, że prawdziwym bohaterem Solidarności był brat prezesa Lech Kaczyński, co zresztą Kaczyński sam mówił, że on był Lech był tym właściwym przewodniczącym, a Wałęsa był jego zastępcą, no ale to to już znacie. Następna pani, która była w Socjalistycznym Związku Studentów Polskich. Bohaterka dobrej zmiany, córka notariusza, członka P Z P R od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Pani ta działała w Socjalistycznym Związku Studentów Polskich, systematycznie jeździła do Berlina Zachodniego. W tamtych czasach, no miała paszport oczywiście, a jej mąż T W Wolfgang, Wolf, Wolfgang, to chyba wiecie, o kim mówię, nie? O pani Przyłęckiej. Też powiązania partyjne. No ale to jeszcze nie wszystko, moi drodzy. Takich przykładów można by było przytaczać bez końca. Jak Stanisław Piotrowicz, P Z P R, Wojciech Jasiński, P Z P R, Marcin Wolski, P Z P R, Maciej Łopiński, P Z P R, Karol Karski, Z S P, Ryszard Terlecki, jego ojciec w P Z P R, Zbigniew Ziobro, ojciec w P Z P R, Beata Kempa, ojciec w P Z P R, Rafał Ziemkiewicz, ojciec P Z P R, Mieczysław Cienkiewicz, dziadek major S B, słynna pani Basia, sekretarka Kaczyńskiego, ale wcześniej była sekretarką Jaruzelskiego. Teraz się dobrze trzyma u Kaczyńskiego. No i jest jeszcze oczywiście piękna Krysia, pani Krysia. Dopiero z sanatorium wróciła. O niej też nie zapomniałem. Pani Krysia, jej tajemnica też niestety wyszła, niestety, raczej stety wyszła na jaw. Jak się okazało, pani Krysia jest dzieckiem P R L, a dokładniej. Ta pani, umówmy się, stojąca na straży moralności, ma dziś, po, można powiedzieć, poważne problemy wizerunkowe. Ta wojowniczka Prawa i Sprawiedliwości i głośna antykomunistka, jak się okazuje, ma komunistyczną przeszłość. No i wcale nie zamierzała się do tego przyznawać. No, się nie dziwię, nie? Teraz nie jest modne w komu- być w komunie.
Prawo i Sprawiedliwość lubi mo- mówić głośno o walce z resortowymi dziećmi P R L, walce z komuną, o zabijaniu ponoszącego się ciągle w Polsce systemu. Znacie to wszystko. Nie tak dawno przecież dowiedzieliśmy się dopiero, że po przejęciu stołka premiera przez Mateusza Morawieckiego dopiero wtedy się rzekomo skończył komunizm. No, uśmiałem się wtedy, nie ukrywam. PiS lubi też milczeć, zwłaszcza o sprawach niewygodnych. Po to ja tu jestem. <laughs> Między innymi. Nie to, że sobie schlebiam, ale ujawniamy, prawda? Ujawniamy te, pisos, co pisowcy chcą zataić. Ale wróćmy do tematu. Tak mówiłem, PiS lubi milczeć, zwłaszcza w sprawach niewygodnych. Naj, najzawzięciej, kiedy okazuje się, że jego kolejni działacze okazują się byłymi członkami P Z P R, agentami ubeków. O związkach PiS i jego przyjaciół z systemem co rusz jest w sumie głośno. Ciągle pozostaje tajemnicą Poliszynera, jak Jarosław Kaczyński mimo dużych problemów zdał maturę. O tym zrobiłem też filmik tam sporo wcześniej. Kto nie oglądał, proponuję odnaleźć, warto. I kto mu to załatwił? Tam w tym filmiku to wszystko jest. Czy też w jakich organizacjach działa jego przyjaci- działała jego przyjaciółka, dziś prezes Trybunału Konstytucyjnego Julia Przyłębska. O tym wspominałem wcześniej. No i o tym, że Stanisław Piotrowicz był prokuratorem P R L i skazywał opozycjonistów. Wiadomo powszechnie, ale nikt w PiS się tym nie przejmuje, no bo pisowski komunista to dobry komunista, resztę to są źli komuniści. No teraz dochodzi pani Krysia. Okazuje się, że komunistyczną przeszłość ma ta pierwsza strażniczka moralności PiS, Pawłowicz. Faktem tym do, dotąd nie zamierzała się dzielić. Teraz twierdzi, że w partii w jakiś sposób byli wszyscy.
A ona, no ona nie traktowała tego jako działalności politycznej, ale a jako co? Koronkę, różaniec, nie wiem, no takie sranie w banie trochę, prawda? Jak się okazuje, Pawłowicz należała do organizacji studenckiej, oczywiście komunistycznej, a dokładniej do Socjalistycznego Związku Studentów Polskich. Owszem, wielu studentów zapisywało się do Z S M P i nie działali tam czynnie. No ale nie Pawłowicz. Ta bowiem szybko już, bo już w pierwszym roku została sekretarzem ucze-, uczenia, uczelnianego, przepraszam, Sądu Koleżeńskiego Uniwersytetu Warszawskiego, więc musiała być wyjątkowo zaangażowaną studentką, tak to nazwijmy. Co więcej, pani Krysia studia prawnicze pierwszego stopnia według dokumentacji skończyła zaledwie w dwa lata. Gdy poszła na magisterskę, na magisterkę, dalej działała w Z S M P. Gdy tego było mało, aplikantem Sądu Wojewódzkiego w Warszawie została już w dziewięćdziesiąty, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, czyli zaledwie w dwa lata po rozpoczęciu nauki. Jak? Na razie to pozostaje tajemnicą, ale możemy się wszyscy domyśleć, a starsi moi widzowie pewnie doskonale wiedzą, jak wtedy to działało. Zresztą działa to tak samo jak, yy, teraz zapisu. Yy, przeszłość P R L Pawłowicz jest jednak jeszcze mocniejsza. I, a dlaczego? Jej ojciec miał być agentem U B i K G B. Trudno się o to czepiać, wszak pani Pawłowicz nie odpowiada za poczynania rodziców, chociaż pisowcy obwiniają po, z tych lewaków, powiedzmy, po czwarte pokolenie wstecz. No ale my nie będziemy tacy, no ona nie odpowiada za, y, dzieci nie odpowiadają za rodziców i na tym pozostańmy. No ale tak czy inaczej, no nazwałaby go resortowym dzieckiem i krzyczała, że zrobił karierę dzięki poleceniom i systemowi.
No a jak sama Pawłowicz się tłumaczy? <laughs> Doniesienia Zbigniewa Nowaka, który dotarł do tych wstydliwych faktów z życia i dokumentów Pawłowicz, mocno ją zabolały i nie zamierza się jednak do niczego przyznawać. I utrzymuje, że w organizacji owszem była, ale nie parała się polityką. Ile w tym prawdy? No, wiecie jak to jest. Teraz nikt się do, komuni- do komunizmu nie przyznaje, chociaż wtedy yy, prężnie działali. To są takie według mnie typowe chorągiewki. Tam gdzie zawieje, tam się ustawią. I mogą mówić wiele, ale komuch zawsze zostanie komuchem, jak oni wolą resortowe dziecko resortowym dzieckiem. Najbardziej mnie właśnie, powiem wam, wkurza ta obłuda ich, że nie wiem, na początku jak to wprowadzili, że nawet sprząta- sprzątaczce zabierali emeryturę, bo pracowała, nie wiem, w pierwszym, nie wiem jak tam się to, nie pamiętam jak się nazywało, w tym pier- o, pierwszym komitecie centralnym i, i sprzątała kible, ale pracowała dla komunistów, tej emeryturę zabrali. A takie mędy w PiSie biorą grube dziesiątki tysięcy miesięcznie i im to nie przeszkadza, yy, że służyli w komunie. No nawet, kurde, kapusie S B yy, ambasadorem został. Takie to są właśnie standardy pisowców. Wszyscy ci ludzie otaczający Kaczyńskiego, tworzący to ugrupowanie Prawo i Sprawiedliwość, powiem wam, że ma, nie wiem, tyle samo yy, z Prawem i Sprawiedliwością, co Kaczyński z małżeństwem i wychowywaniem dzieci, albo co Marta Kaczyńska z wiernością małżeńską, lub Andrzej Duda z niezłomnością, można jeszcze Mateusz Morawiecki z prawdomównością, Julia Przyłębska z niezawisłością, Gawryluk z, niena- z niezależnością, albo jeszcze jeden przykład, T V P z wiarygodnością, albo Rydzyk z ubóstwem lub episkopat z Bogiem. To, to tyle samo ma Prawo i Sprawiedliwość z Prawem i Sprawiedliwością.
Tak na zakończenie powiem, że te bydlaki dorwały się do koryta, rozpieprzyli chyba już wszystko, co mogli rozpieprzyć, dlatego się dobierają teraz do hotelarzy, do mediów, żeby je uciszyć. Doją kasę gdzie się tylko da, bo te nie na żarty ryje muszą mieć wiecznie pełne koryta. Mieli, mieli wszystko, mieli wszystko, mieli, nie wiem, odziedziczy, o, <laughs> przepraszam, odziedziczyli po P O. Mówili, że przejmują Polskę w ruinie. A ja wam powiem, że te bydlaki Polskę doprowadziły do ruiny. Skłócili, skłócili nas ze wszystkimi, chyba jeszcze tylko z Bałtykiem nie jesteśmy skłóceni. Ośmieszają nas na arenie międzynarodowej. Skarb państwa doprowadzili do ruiny. Ja, ja tak głośno się zapytam i stwierdzę, nie wiem, gdzie jest to złoto, co ściągnęli z Londynu. Tak hucznie mówili. Ten prezes N B P cały mówił, że u nich gotówki jest nieprze, nieprzebrane ilości, a za, nałożyli bodajże chyba już od początku roku, no czyli mamy luty, nawet jeszcze nie półtora miesiąca, już mamy dwadzieścia dwa nowe podatki, daniny, jak zwał, tak zwał. Yy, nie wiem, co oni z tym krajem robią, znaczy wiem, co robią. Doprowadzają do ruiny, a ich hasło wyborcze, znaczy Polska w ruinie, to jak się okazuje, to było ich hasło wyborcze. Także jeśli ludzie się nie ockną, nie pogonią tych dziadów z rządu, to my naprawdę będziemy w gorszej sytuacji niż Grecja. Bo te ryje nigdy się nie nażrą. Będą kraść, yy, tym naiwnym wyborcom rzucą po pięćset, po, trzyna-, yy, po pięćset plus, jakąś trzynastkę, czternastkę. Nieważne, że oni trzy razy więcej za to wszystko zapłacą, ale oni się będą cieszyć, bo PiS dał. PiS gówno dał. Doić, doił i będzie doił. Dopóki będzie przy korycie, Polska będzie się staczała coraz niżej. No i to chyba <laughs> na tyle. Dzięki, pozdrawiam. Jutro postaram się zrobić ten filmik o karabinkach Grot. Trzymajcie się, cześć.